Siemanko, jak mówiłem, tak robimy. Jesień, więc via ferrata Fürenwand nad Engelbergiem, pięćset dwadzieścia metrów samej ferratki, w pionie do góry tą skałą. Kategoria K cztery, K pięć. Będzie się działo. Jest ze mną Jaras, mój stary wariat. Atakujemy ją. Robimy to w stylu sportowym, żeby się dobrze pobawić. Pogodę mamy dzisiaj trochę deszczową, więc nie róbcie tego po deszczu. A my robimy wszystko odwrotnie.
Siemano, pozdrawiam wszystkich dobrych wariatów.
<laughs> Haha, lecimy! Dochodzimy do naszej ferraty sponsorem Raiffeisen, czyli banki inwestują w infrastrukturę. Dojście tutaj zajęło nam niecałe dwadzieścia minut parkingu i zrobiliśmy kilometr czterysta. Parking nasz jest darmowy, w opisie dostaniecie współrzędne do niego, ponieważ jak już wjedziecie za bramki, czyli na parking kolejki, która wjeżdża i zjeżdża do góry, za ile ona zjeżdża na dół i jak to wszystko można zorganizować, bo my to robimy wszystko na nogach, ale wam później opowiem, jak to można sobie urozmaicić, żeby się tak nie zmęczyć dla tych leniwych.
Polska Grupa Alpejska. Pozdro.
Pozdrawiamy całą grupę alpejską.
Większość ludzi to by cofała się tam, podeszliby to i by się wrócili, kurwa. Nie? Pewnie dużo takich było, jak zobaczyli tą ścianę.
No pewnie tak, ja myślę, że nie jednego stąd helikopterem ściągali.
No.
Także wykupujcie regę czternaście czternaście, numer alarmowy. Ciekawe rozwiązanie. Tylko lina i przejście w przestworzach.
czterysta metrów za nami. Mamy czas na wodę i lecimy wyżej, bo zerwał się wiatr. Mimo tego, że jest czwartego października, a często pytacie, kiedy my te filmy kręcimy, więc dzisiaj jest czwartego października. Jest ciepły wiatr, ale o szesnastej ma padać. Padało rano, jak widzieliście, była mokra skała, ale na szczęście jak wyszliśmy troszkę wyżej, to już skała jest sucha i nasze bezpieczeństwo jest na wysokim poziomie. Jarku, jak ci się podoba?
Fajnie, jest tutaj drugi raz. Tym razem mamy jesienny klimat, jest całkiem inaczej. Podoba mi się, nie? Takie odświeżenie. Niby byłem rok temu, ale jest ta nutka świeżości. Idziemy już ponad godzinę około, myślę, tak? Jeszcze z dwie godzinki dobrej wspinaczki. Przed nami jedne z najtrudniejszych odcinków. Podobno mają być K pięć. Zobaczymy, tak? Pozdro.
Ale wieje, co?
Zachwiało.
Co się dzieje?
Dziwnie się na tym siedzi. Nie da się siedzieć na tym. Nie da się siedzieć.
Po drodze ławeczka, bardziej huśtawka. Można sobie chillować z widokiem na przepiękną dolinę Engelbergu. Wiatr nie ustępuje i teraz bardzo ciekawe przejście. K cztery, K pięć. Będzie tutaj ogień. Mamy dzisiaj wyśmienitą maltańską jesienną pogodę. Przed wejściem na drabinę, czyli główną atrakcję kategorii K pięć, znajduje się tabliczka, a na niej kod Q R i możemy przelać pieniążki na to, aby ferratka była dobrze utrzymana.
Fertig.
Well done.
Vielen Dank.
My brother.
Ferratka zrobiona, bardzo fajne doświadczenie. Jeśli byście byli u góry i chcecie sobie tą trasę rozwinąć, to jest bardzo fajny teren. Little Patagonia, można wejść na okoliczne szczyty. Najwyższym jest Wiesberg, dwa tysiące sześćset dwadzieścia siedem metrów i prowadzi na niego niebieski szlak. Szczyt znajduje się tam z tyłu, czyli jeśli niebieski, to na pewno T pięć. Kolejka dzisiaj już do góry nie jeździ, na dół też, jest to pewnie spowodowane wiatrem. I koszt, gdybyście chcieli wjechać w jedną stronę bądź zjechać, to podobno dwanaście franków, a w dwie strony dwadzieścia jeden. Ferrata ta została otwarta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W okolicy Engelbergu jest tych ferrat kilka, są fajne ściany wspinaczkowe, teren naprawdę warty uwagi. W zimę można wbić na skoki narciarskie, zawsze są po dwudziestego grudnia, a ja dwudziestego grudnia mam urodziny. Później jedziemy do Polski i przez cztery lata ani razu na skokach nie byłem, może uda się to w tym roku. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, komentarzy i lajka i widzimy się w kolejnych materiałach. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda zejście, ponieważ zejście też jest możliwe, jest oczywiście mile widziane, ponieważ nie jesteśmy leniuchami i trzeba zapieprzać. Piona, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach.